Cześć, siemanko, z tej strony Kakao, a to jest odcinek z Brawl Stars. Wiem, że późno, o 18, 19, ale to będzie taki 12-odcinkowy, znaczy minutowy, nie odcinkowy. <gasps> Daryl! Fajny postać. Creeper Sigma idzie i powiedzie, że po polu, kapikołu. Dobra, grałem sobie Pam, Pam. Gruba świnka. Widzowie, no tak, trzeba jeszcze zrobić serię z Damian. Jutro chyba będzie Damian. Damian chyba będzie jutro. Ta seria to będzie chyba jutro. Widzowie, chcecie czy zakończyć tą piękną serię? Będzie mi jej żal, jak zakończę, bo to jest Creeper Sigma idzie, powiedział, że po polu, prile, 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 kapikołu. Nike. Creeper Sigma. Gol! Uciekać, uciekać. Domy dla Pam. Gol! Mam go. Jubilera, no i se strikera. A, mama, mama, pupsik! You make a pico, I make Silverfish Nike, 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 Nike. Blania, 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 to jest modelka. Proszę, nie, nie róbmy razem kontentu na YouTube. A, widzowie, pomocy! Jak ja to przetrwałem? Creeper Sigma! Wow. Creeper Sigma idzie. Widzowie, patrzcie to, co się stało. Nie no, Meg, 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 no i Knife Piper. O, dobra, mamy. Creeper Sigma i powiedział, że po polu. Dwa mamy! Pierwszy star drop. Co? Epic! Nie. Szkoda. 10 klejnotów. Jestem miara, jestem miara, jestem miara. Wejdź w krzyków, bo ja widzę twoje ciało. Wzrok onieśmiela. A bez spada do zera. Zadymiaro. Czekajcie, musimy coś obliczyć. Ile to się równa? 51 odjąć 39. Ja jednak tego nie kupuję.
Sandy, lepta. Uwaga. Nie, dobra, jesteśmy. Creeper Sigma. Hey, come here. Hey, Werner. You you guy for the loser. Your skibidi. Useless and tax. Czy burgers. Boom! Nie, zamrożeni. Boom! Creep Sigma. Boom, boom. XD? Już. Wielkie starcie. Ja chcę. Masz go. Mam go. Bo. Bum. Cree Sigma. Ochym. Great. Dajemy jeszcze raz. I ku mojemu zdziwieniu dał Gutin. Dobra. Gramy, gramy, gramy i się nie ociągamy. Popku. Pow mój kolega z lat 90. Dżin, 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 dżin. Pow ja... Pow. Ja lunatyk. Udaję, że jestem Sandy. I podglądam, gdzie idę. Killer. Pfu. Bring, bring. O. Siema, Barley. Nie no, Barley mnie zabije. Nie pozwolę, żeby Burley mnie. Co to za Creeper Sigma? Co to za Sigma? Nie jestem Sigma. Rada. Czy wiecie, że jak klikniecie ten żółty przycisk z napisem graj, to wtedy rozpocznie się new gierka. Wyślij to koledzy, żeby też o tym wiedział. Bro! Nie! Nie! Dobra, przeżyłem. No proszę. Oj! Dobra, zabity. Nie teamujcie się nigdy. Głupi. XD? O nie, tu jest prawdziwy Leon. Oj nie, o nie. Widzowie, mam przychlast. Co to za przychlast? Wcale to nie ma. Wróć się. Gdzie rodzina nas oswobodzi? No bro. Nie no, ja cię mam na hita, Barley. Kurde.
Siema. Mogę. Co to za przychlas? Nie ma co zrobić. <laughs> Mogę tak cały dzień. Zaużyję. Bum! Bum! No i wygrana. Wow, to za przychlast. A najpierw ciekawostka od kakao. Czy wiedzieliście, że jak klikniecie sobie, jakby to powiedzieć, ikonę, jak klikniecie sobie tu, tu i nazbieracie wystarczająco pucharków, to wtedy będziecie mogli odebrać nagrodę. Wyślij to koledze, żeby też o tym wiedział. I ostatnia ciekawostka na dziś. Czy wiedzieliście, że jak klikniecie ten żółty przycisk z napisem graj tu, ten, to wtedy rozpocznie się nowa gierka. Wyślij ten film koledze, żeby też o tym wiedział. To były ciekawostki od kakao. O nie no, dżuki, dżuki, dżuki. Dobra. Śpiewa mnie równo. Bratku, co to za Speak. I to. Ej, gdzie po polu. Sigma, Sigma. Ale Bóg się rodzi wszystkich. Oh, wow. Yeah, you the Caroline. Dobra, lecimy. Obstawiam, że jest jakieś 8 minut. Je, zgadłem. Gogolon. No nie, ktoś ma gogolosę. Ej, Sigma. Sigma, Sigma. Sigma, Sigma. Papolu. Łatwo. Oj, bratku, co to za przychlast? No bro! Widzowie, bo mnie bratek opuścił. Wróci za 5 sekund. Wróci, jak będę przychlasem. A! Co to za creeper? Łe, łe. Zajmiemy piąte miejsce.
Bro, zgiń, żebym miał więcej pucha, puch, puch. Ko, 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 ko. Zbierz mi to i teraz. Pchamy się. Aj. Pełne skupienie nad tym. Sigma. Widzowie. Dobra, użyję. Ryzykuję. Jak zaraz mnie ten tik zabije. O ja! Przychlast! Biegnę! Oj! Co to za przychlast? Niepotrzebnie. Oj, ale przetrwanie. Próba przetrwania. Próba przetrwania. Głupia Emz! Jest! Odrodziła się Piper. Zostaje to bez komentarza. Co ona zrobiła? Nawet w sumie nie widziałem. Dobra. No. Nudno. No proszę. Creeper Sigma idzie i powiedział, że... Nie wiem. Dobra. To jest na tyle. Wiem, że to miało... Wiem, że to miało trwać 12 minut. Wiem, że to miało trwać 12 minut. Czekajcie, tylko to sobie kupimy. Dobra. Podczas następny kilo wrzucony przez Karla zostawi ślad gorący, którzy ich dotkną, zapłoną i otrzymają na sekundę 3 mecze. A to? Tu chyba siła. Siła do Karła. I latający hak. Podczas kolejnego ataku kilo przyciąga go do najdalszego punktu ataku. Kupujemy! I zagramy tą ostatnią rundę Karlem. No i kończymy. No, kończymy.
Wiem, że mieliśmy o 12, ale już jest, ale postanowiłem, że dla was nagram, bo jesteście takimi. O, widzowie, dziękuję prawie wam, że za aż 650 subskrypcji. Jak wy to tak szybko dobiliście? Myślałem, że będą cały czas minusy. Minusy, że na przykład, że będziecie dać minus, bo miałem najpierw 48, nagle miałem 47, myślałem, a tu nagle jest 49, aż się fajnie. Tak się cieszę. A dam wam oczko puszczę. Dus. Dobra. Duska duk. Oj. Creeper Sigma. Popolu. Prile, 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 a kapiko. Nie, głupi kit. Teraz mam go. Jest, dobra. Zabity kit. Och, buksiero. Teraz. Oj. No nie. Masz go. Masz go tam. O, jak on tego go nie zabił? No jak on go nie zabił? No co to za nubek? Nie umie nie grać, jeszcze Barley go zabił, nie wierzę. Dobra, nubkiem jesteś, elo. Dobra. To jest koniec, bo ten nubek przegrał. Tylko sobie jeszcze to otworzymy, Stardropa. No i nic ciekawego. O i papa. Pa.